Siemka, tutaj Pitronix i Kajtoch. Kajtoch, przywitaj się.
Dzień dobry.
O, dzisiaj gramy sobie w Blitz SG. Jest to taka trochę inna odmiana SG. O, tu jesteś, dobra. Przywitaj się ładnie, pomachaj widzom. No. Dobra, dodam. Ej, no! Dobra. Ja sobie dzisiaj mam już zbrojkę, bo byliśmy przy skrzynkach, a Kajtek nic nie złapał. Niestety, no ale dobra, nieważne. Ja sobie szukam tutaj skrzynek, a Kajtek idzie przede mną i też sobie szuka skrzynek.
No.
No. Głównie na tym to polega chyba, nie? Tam jest skrzynka! Tam u góry chyba. O nie, tam na dole też jest skrzynka. A, on ma miecz! On ma miecz, Kajtek, uważaj! Plecy! No i Kajtuś umarł. Nie będę inny. Podłożę mu się. Albo nie, ja mam miecz przecież. Nie, dobra, umrę. Mam mało HP. Dobra, umarłem. No, błąd mi jakiś wyskoczył, tylko teraz trzeba stopnąć nagranie, bo jest hasło. To znowu my, ja już wpisałem swoje hasło. I idę na Blitz SG, bo mnie wywaliło z serwera w tym.
Chodź na prawą stronę. Na prawą stronę mapek.
Czekaj, już, idę tam. Podchodzę do mapek. Kurde, lagi dzisiaj jakieś takie dziwne mam. No,
31 u góry po lewej.
co?
Widzisz ją?
Ile?
No, na 31, widzisz to?
No dobra, no jestem. Dobra, ja jestem obok Kajtocha znowu, jak zawsze. Jest dobrze.
I wybierz klasę.
Ja biorę zawsze tą samą. Nie powiem ci jaką. Nie no, bo ja ją mam już ulepszoną. A nie, nie mam jej ulepszonej. No dobrze, tato, zaraz się będę ubierał.
Nie zaraz, bo ja już się ubieram.
No, już jestem. Tato na mnie krzyczy, bo nagrywam. Dobra, nieważne.
Nie zaklinuj się w tirze.
Postaram się. No, kiedyś był ogólnie taka rzecz, że zaklinowałem się w tirze, a Kajtek chciał mi pomóc i mnie zabił. No. Bardzo pomocny był w tym momencie, ponieważ chyba bym się tam udusił. No.
No ja nie biegnę do skrzynek,
Czemu?
bo mi się nie chce.
Czekaj, zawiorę z tobą sojusz. Kliknij na mnie kompasem za chwilę, jak się zacznie. A nie, ja idę na tą wieżyczkę, idziesz?
Którą?
Tamtą.
No mogę iść.
Tam jest skrzynka. Dobra.
Napiszę WT, S, W, W, T czy SG.
Nie, to nie działa i tak już jest 17 graczy.
No to działa to.
No wiem, że coś zadziała, ale nikt inny nie wpisze SGWT, bo takie lamy tutaj grają.
Nie przyzywaj ich.
Żeby tylko na złość zrobić, no po prostu niektórzy tacy są.
Ale to już się zaraz zacznie.
No ja biegnę tam do tej wieżyczki, bo tam u góry jest skrzyneczka.
Ja też, też. Jaką wziąłeś klasę?
Ja tego grubego biorę, bo ja go... Nie, nie mam go ulepszonego, to nie to konto, dobra, nieważne. Ale on jest chyba najlepszy według mnie.
Dobra, idę sobie. Cisnę. Dobra. Gramy dalej. O, powinna być skrzynka, jest dobra. Mam siekierkę, topór. Wziąłeś coś?
Mhm, nic.
I czekaj, tu jest jakiś człowiek. Dobra, nie wchodzi się. I tu nie ma drabinki. No dobra, ale dziwnie.
Byłem tylko widać z jednej strony, to jest tak specjalnie zrobione.
Fajnie. Znaczy no, trochę fajnie, a trochę źle, nie?
No to dla utrudnienia, uważaj, że jakiś koleś idzie do góry. Nie, nie idzie. Ominął nas.
On ma złote eku, ja się boję.
Dobra, Jezu. Gdzie jest skrzynka?
Czekaj, gdzieś ty jest? Patrz, kliknij na mnie prawym przyciskiem z kompasem. W ręce, nie?
No już, już.
No dobrze. Skrzynka powinna być gdzieś tutaj. Tam jest. Ja się boję, ale... Nie, nie zrobię tego. Jestem downem. Chyba.
Patrz, teraz spadnę.
Tam jest skrzynka, widzisz tam o!
O Jezu, spadłem.
No i Kajtek znowu umarł. Dobra, nie. Nieważne.
To graj beze mnie, nie?
Staram się. Pomszczę cię. Dobra, spadłem. <laughs> Nie no, my jesteśmy po prostu kozaki w Blitz SG.
Nie wiem, to może kończymy to, bo nam dzisiaj nie idzie.
Nie, dobra, chodź jeszcze zagrać jedną rundę.
Dobra, jeszcze jedną szybką arenkę, na której jest od razu.
No. 208! 208, po prawej stronie jest.
O, widzę. Nie ta arenka.
Jezu, Kaj. Dobra, 16 osób jest, wbijesz, wbijesz, zdążysz. Stefko, jakiś Stefko wbij. 17 osób, 17 osób, 18! Wbijesz, jeszcze dwie osoby są, szybko, śpiechaj się, jedna osoba!
Nie zdążę. Ja nie zdążyłem.
No nie zdążyłeś, dobra, to ja wychodzę. SG lawy.
No to tak, tak.
O tato!
Do ciebie powiedziałem, powiem tak i nie podnoś głosu.
Dobra, fajnie, no! Cicho.
No to na którą?
Dobra, już. Nagrywamy. No chodź na 169.
Mhm, nie widzę. A dobra, widzę.
Wbiłeś, dobra, ty jesteś tam. Tam obok mnie, po lewej twojej jest tam.
Mhm.
Ej, obok ciebie jest twój sobowtór. Czemu tak? Aha, dobra, mam Endermana, to ja też z tego wezmę, bo on jest chyba najlepszy. Ej, chodź znowu tam na tą wieżyczkę. Nie, to nie ta mapa. To jest ta mapa, nie? No ta mapa to jest.
Mhm. Ja już tam nie idę.
To chodź, ja idę do skrzynek po prostu.
No to zabiegnij sobie. Ja sobie biegnę gdzieś do tyłu. Spotkamy się potem na spawnie najwyżej.
Bo Kajtek lubi od tyłu. <laughs> Nie no, dobra. Żartuję sobie tak. Czasami sobie lubię żartować, ale dobra. Teraz na poważnie, gramy dalej. I skrzynka, mam nic.
Super.
A ty co, gdzie ty pobiegłeś?
Gdzieś tu daleko jestem.
Jesteś na autostradzie?
Aha. Tak.
Jesteś przy tirze.
Aha.
Myzg z napisem.
Nie wiem.
Ja tu włażę na tego tira. Jest skrzynka na pewno na 100%. Dobra, jest, bo tu jest takie. Ała! Co? On ma miecz! On ma miecz!
Ja uciekam.
Dobra, umieram.
Ja też.
Mam jedno HP.
Goni mnie dalej? Nie.
Ja się boję popatrzeć do tyłu, bo nie zdążę. Bo jak on będzie za mną, to mam przesrane. Tak, jest dobra, jest dobra, przegrałem. Dobra. A kto mnie zabił w ogóle? Nie, no. No bo tu takie nuby grają, no. Nie no, przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo tych, którzy nie są nubami, a tu grają. Ale niektórzy naprawdę.
Czyli, dobra, ja też już przegrałem. Nie, nie idzie mi dzisiaj to.
Mi też.
Tablice są głupie.
Czekaj chwilkę. Dobra ludzie, to my się żegnamy. Cześć. W następnym odcinku może pójdzie nam lepiej. Nie wiem.
No, oby.
Pójdzie nam lepiej? Jak myślisz?
Chyba tak. A czy ja będę grał teraz na zwykłych SG, nie?
No, bo zwykłe jest lepsze niż niezwykłe. <laughs> No to cześć. I dzięki za 3 suby, które sami sobie daliśmy, no ale <laughs> dzięki w każdym razie. <laughs> Cześć.